No święto, po prostu święto. Ceny przed 24 grudnia spadły, co nie zdarzało się od kilku ładnych lat. Zapraszam Was na polecane zestawy komputerowe na grudzień roku 2022. No i od razu przechodzimy do konkretów, czyli do tego, co się zmieniło. Informuję Was o tym na samym początku polecanych na stronie TechLipton. Szczególną uwagę zwracam na dwie kategorie sprzętu, mianowicie procesory, jak i karty graficzne. Tam dzieje się najwięcej. No, za Ryzena 5 5500 i 5600 zapłacimy dużo mniej niż przed dwoma miesiącami. Tutaj faktycznie obniżki cały czas trwają i te procesory są dostępne w niezłych cenach. Tak samo to wygląda po stronie kart graficznych. RX 6600 poniżej 1300 zł, RX 6700 poniżej 2000 zł. Znakomita wycena Radeonów. Tu też taka informacja dla Was, że cały czas czekam z wprowadzeniem troszeczkę droższych zestawów komputerowych powyżej 10 tysięcy złotych, jak to brzmi w ogóle, do czasu pojawienia się RX-ów 7900 XT i XTX, a także poprawy dostępności niektórych RTX-ów. Mamy nadzieję, że to będzie miało się ku lepszemu. A teraz już czas na naprawdę szczegóły o polecanych zestawach komputerowych. Pierwszy zestaw za 1300 zł, bez większych zmian, cały czas Pentium Gold G6400. Chciałem wstawić tu i trójkę 10100F, ale potem przypomniałem sobie, dosłownie po 5 minutach, jakieś zaćmienie mnie owładnęło, że przecież i trójka nie dysponuje zintegrowanym układem graficznym, którego bazą tak naprawdę jest ten zestaw komputerowy. Także nie będę tutaj specjalnie za dużo omawiał. Dałem troszeczkę lepszą płytę główną na chipsecie B560, a poza tym bez większych zmian. 2200 również obyło się bez modyfikacji względem poprzedniego miesiąca. Co prawda jest inna płyta główna, ciut lepsza od tamtej propozycji MSI, ale to wszystko dalej kosztuje w okolicach 2200 zł. Vero L3 proponowany w razie czego, gdybyście chcieli rozwinąć zestaw komputerowy o na przykład dedykowany układ graficzny, jaki w zupełności można włożyć pod Ryzen 5 5600G. Proponuję także inne płyty główne B450, jeśli oczywiście nie będziecie chcieli skorzystać tutaj z możliwości PCI Express 4.0. W przypadku procesora jest to akurat zbędne, bo 5600G oferuje cały czas PCI Express 3.0, natomiast B550 Plus jest to ciut lepsza propozycja od DS3H. 3000 zł. Tutaj się już wiele zmienia, no bo jest w końcu i3 10100F, jest RX 6600, dotychczas niespotykany w zestawie za te pieniądze i to wszystko myślę, że będzie działało całkiem nieźle, mimo że i3 nie dysponuje PCI-em w wersji 3.0, ale w przypadku RX 6600 takie problemy pod kątem magistrali, niedostępności 4.0 występują głównie przy dużej alokacji danych w pamięci.
Zdarza się to raczej rzadko w 1080p, będą to wyjątki, naprawdę wyjątki, ale w tej kwocie nie ma co wybrzydzać na ten zestaw komputerowy. Krux Waco, tutaj zwracam uwagę, że do podłączenia wszystkich wentylatorów konieczny będzie zakup rozgałęźnika. Wiem, że na razie go nie ma w ofercie x-komu, ale chłopacy pracują nad tym, aby w końcu ten rozgałęźnik trafił do oferty. Dalej, jedziemy dalej z tematem. 3300 zł i trójka 12100F ze wsparciem pod PCI Express 4.0, RX 6600 cały czas w tej edycji Fighter od PowerColora, Krux Waco, Silentium PC Vero L3 o mocy 500 W i oczywiście Gigabyte B660M DS3H. Jest to jedna z najtańszych propozycji pod B660, czyli inaczej pod socket LGA 1700. Powiem tyle, no nie jest to jakaś szałowa propozycja, natomiast z tych wszystkich wydaje mi się, że całkiem rozsądna i w zupełności wystarczy do i3 12100F. Na pewno nie wkładałbym pod nią niczego mocniejszego. Na pewno nie procesora powyżej i5 12400, bo tam zaczną się już problemy z sekcją zasilania. Zestaw komputerowy za 3900 zł i kolejna ze zmian jest tutaj RTX 3060. Zdaję sobie sprawę, że nie jest to karta najlepiej wyceniona względem Radeonów, no bo za RX 6700, o czym będę mówił za chwilę, zapłacimy nieco ponad 1900 zł, a jest to karta jednak dużo wydajniejsza od RTX 3060, no ale właśnie pojawia się ten problem niekończącego się dokładania pieniędzy do niektórych komponentów i dlatego też oferuję Wam RTX 3060 akurat w tym przeznaczeniu. Wydaje mi się, że on i tak spisze się nieźle w zestawie komputerowym poniżej 4000 zł. Tutaj warto zwrócić uwagę jeszcze na obudowę Genesis iRid 505, dosyć ciekawą skrzynkę w granicach 290 zł. Przypomina mi ona taką starą obudowę Silentium PC z lat minionych. Może będziecie wiedzieć, o którą mi chodzi. No okej. Dużo dobrego dzieje się także w zestawie za 4400 zł. Oferuję Wam tutaj Ryzena 5 5600 z RX 6700. Absolutnie najwydajniejsze połączenie w tych pieniądzach. Ryzen 5 5600 wyprzedza w grach i trójkę 12100. Z kolei RX 6700 jest dużo wydajniejszą propozycją, o czym mówiłem przed chwilą, od RTX 3060. Wiadomo, że są pewne ułomności takiego rozwiązania. Szczególnie mówię o Radeonie, który w przypadku ray tracingu sprawuje się jednak gorzej od RTX 3060. No ale pod względem standardowej rasteryzacji mówimy o najwyższych osiągach w budżecie 4,5 tysiąca złotych. Zestaw uzupełnia zasilacze Vero M3, czyli już z semimodularnym okablowaniem, dysk Kioxii, czy właśnie obudowa Genesis, która w zupełności wystarczy do schłodzenia RX 6700 od firmy Sapphire. Ciekawie jest też w nieco wyższym budżecie, bo za dopłatą zaledwie 200 zł możecie nabyć tego oto potworka, czyli Radeona RX 6700 XT w wersji MECH. Mech. Miałem problemy z tą wymową niegdyś, mam do tej pory. Zdaję sobie sprawę, że jest to wersja o nie najlepszej kulturze pracy, na co zwracają uwagę klienci, użytkownicy. Natomiast jeżeli chcecie otrzymać, znowu, jak to mówię, najwyższe osiągi w danej cenie, no to ta karta jest tą najlepszą. Pomijając to, jak ona pracuje już pod kątem kultury pracy, jak ona została wykonana, no bo jednak ten Mac to jest taka troszeczkę niska półka MSI-a. 4700 to właśnie ten zestaw wsparty już Ferą 5, a także RX 6700 XT. Również jest płyta główna Gigabyte'a B550 Gaming XV2. No i zestaw bez większych historii w kwocie 4700 zł. 5800 spory przeskok, niestety wynika on z różnicy cenowej pomiędzy RX 6700 XT a RTX 3070. To jest w ogóle bardzo ciekawe, bo pod względem wydajności w standardowej rasteryzacji zyskujecie niewiele, kilka procent w 1440p, w 1080 prawie nic, a w 4K okolice 10%. Tam faktycznie RTX 3070 będzie sprawował się jednak lepiej. Pomijam już fakt, kiedy skończy się pamięć VRAM, ale w takich normalnych warunkach 3070 jednak będzie wydajniejsza. Czy jest to warte dopłaty, czy nie? Możemy się o to spierać. Ja uważam, że niekoniecznie, ale taki zestaw oferuję, bo gdybym patrzył tylko przez pryzmat stosunku cena-wydajność, to zamknąłbym zestawienie na zestawie komputerowym za 5000 zł i bym nie oferował niczego poza tym. Natomiast jeżeli chcecie otrzymać jednak ciut wyższą wydajność, być może skorzystacie z oferty GeForce'a pod kątem działań audiowizualnych, pod kątem DLSS, ray tracingu, no to faktycznie ta opcja wydaje się być rozsądną. Proponuję także alternatywnie obudowy. Zauważcie proszę, że dobrałem także lepszy zasilacz, więc gdyby siłować się z ceną tego zestawu, to można byłoby ją obniżyć o kilkaset ładnych złotych, nawet względem płyty głównej czy właśnie zasilacza. I co my tutaj mamy dalej? Mamy, kochani, zestaw za 7700 zł z Ryzenem 7 5800 X3D i RTX 3070 Ti. Pod względem wydajności graficznej zyskujemy niewiele, znowu kilka procent. Tutaj główną robotę robi Ryzen 7 5800 X3D, głównie w kierunku gier komputerowych, bo jest to jeden z najszybszych procesorów na rynku do gier komputerowych i dlatego też ta cena zestawu jest taka, a nie inna. Tutaj także dobrałem pojemniejszą pamięć operacyjną, 32 GB, pojemniejszą, ciekawszą obudowę, lepiej wykonaną, Fortisa 5, więc tych zmian jest bez liku w zestawie komputerowym za 7700 zł. A kończymy propozycją za 9,5 tysiąca złotych, mianowicie tą, która zawiera w sobie i5 13600KF, RX 6800, znów ciut wydajniejszą kartę od RTX 3070 Ti w standardowej rasteryzacji, I uwaga, uwaga, pamięć DDR5 32 GB wraz z odpowiednią płytą główną. Tutaj zaszalałem także pod kątem obudowy, pod kątem AIO, bo jest i Navis F360, czyli nowość Endorfy. No i myślę, że ten zestaw, jeśli chodzi o top, spisze się całkiem nieźle. Z drugiej strony ktoś sobie powie, no dobrze, po co taka obudowa, po co taki zasilacz, po co AIO, jak można było zmieścić w tym zestawie na przykład 3080 zamiast tych komponentów. Tak, faktycznie można było tak zrobić, ale ja wychodzę z założenia, że jeżeli nowe RX-y mają mieć premierę za kilkanaście dni, tą premierę sklepową, to wstrzymuję się z polecaniem kart graficznych za ponad 4000 zł. I dopiero w momencie, kiedy te karty wyjdą, prawdopodobnie to będą zestawy styczniowe, poukładamy sobie to raz jeszcze wraz z lepszymi propozycjami, prawdopodobnie także droższymi zestawami komputerowymi za 10, 12, 15 tysięcy złotych, być może 20 nawet. Takie zestawy pojawią się na TechLipton. I będziecie mieć jasną odpowiedź, co się opłaca kupić, co nie, co warto wybrać w tych droższych <clears throat> zestawach komputerowych. Na razie zostawiam to tak, jak jest. Po prostu zaszalałem z tym ostatnim zestawem i tyle. Ja uważam tak osobiście, że nie jest to może ciekawy zestaw pod względem tego legendarnego stosunku cena-wydajność, ale zdaję sobie sprawę, że niektóre osoby nie tylko patrzą przez pryzmat tych maksymalnych osiągów, ale także chcą na przykład otrzymać ciut lepszą kulturę pracy, ciut ciekawiej wyglądający zestaw i to właśnie oferuję Wam zestaw za 9,5 tysiąca złotych. A pod względem wydajności i tak zapewne będziecie zadowoleni, no bo tutaj mówimy o różnicach naprawdę kilku procent względem droższych kart graficznych. I to byłoby na tyle w tych zestawach komputerowych. Jak sami widzicie, zmian jest trochę, są niższe ceny niż w listopadzie i to jest wręcz szokująca informacja, biorąc pod uwagę, że zazwyczaj ceny komponentów przed świętami ulegały jednak drastycznej podwyżce. A tutaj naprawdę wygląda to solidnie. Do zobaczenia, mówił Lipton i papa.